Szanowni Państwo, drodzy ratownicy medyczni, w dniu Waszego święta, święta pracownika ratownictwa medycznego, składam Państwu tą drogą, bo nie mogę przecież z Wami spotkać się osobiście, szczególnie w tym trudnym, wyjątkowym roku związanym z pandemią. Życzę Państwu dużo zdrowia, dużo satysfakcji z wykonywanej pracy, tak bardzo ciężkiej pracy, nawet czasami można powiedzieć piekielnie ciężkiej pracy, ale wykonujecie ją z satysfakcją, z zaangażowaniem, z oddaniem, ratując drugiego człowieka, tym samym dając to, co najcenniejsze. Dziękuję Wam za to z całego serca. Życzę w dalszej, wspaniałej, dobrze wykonywanej pracy, ale przede wszystkim poczucia, że robicie coś naprawdę wielkiego, wielkiego, bo ratujecie życie innych osób. Wszystkiego dobrego, dużo zdrowia.